Siemanko, tu Beza, a ze mną jest Kacper.
Ja.
Kacper. No i nagrywamy w tym odcineczku nasz podwodny świat. Dzisiaj, tak jak zrobię, wypełnię zadanie zrób jak to stół do alchemii oraz udamy się do piekła. Przepraszam, że ostatni odcinek trwał aż prawie 30 minut. Dobra, to co? Ja... Ej, gdzie zniknął mi obsydian? Dobra. Ja zbuduję portal. Też przydałoby się, jak Madzia i ten zapalali. To my chyba też będziemy musieli, tak, wiesz?
No. Ej, mogę zrobić chlebek?
No.
Okej. Zrobiłem dwa.
O.
Ej, to ty masz taki szum, czy ja?
Nie, ja nie mam żadnego szumu. Ja mam mikrofon z...
O, już nie ma szumu, okej.
A, bo wolę... Ja mam tego mikrofonu z usuwaniem szumów.
Aha. Ej.
No.
Podpaliłeś już? A nie. Gdzie jesteś?
Nie, bo ja muszę iść, idę na razie do zwierzątek.
Do jakich? Do kroweczek?
No, idę obebrać je z wełny.
A jest w ogóle tunel do zwierzątek?
Tak, zbudowany z Pawciem. Dzisiaj się właśnie na YouTube pokazał.
Aha. Aha, to co mnie nie było.
No, wtedy ty miałeś być, ale jakoś ciebie nie było.
No.
A my wtedy już nie chciało się nam czekać, więc nie macie o umówionej godzinie, więc nagrywaliśmy już.
Ale wy mi nic nie mówiliście, że mam być.
Powiedziałeś, że będziesz.
Nic nie mówiłem.
Że postarasz się.
No.
Ej, lawa podpali wełnę?
Lawa? Tak.
To... A mamy wiaderko? Mamy. Dobra, kop kobla, ja ją podbiorę, no. Kobla kop.
Okej, już.
No.
Ej, ja też mam lawę.
Nie, to ci się coś tylko zbugowało.
Nie, trzymam. Aha, już zbugowało mi się.
<clears throat> Czekamy.
Tak jak Madzia z tym robili. My tak samo, tylko oni nie robili wełna liści. A może posadzimy drzewo?
A mamy? Mamy.
Ja wezmę mączkę.
A ja ją chciałem wziąć.
A, tylko pewnie się spytacie, czemu tu coś takiego mamy. Wybuchł nam creeper. No niestety, creeper wybuchł przeze mnie.
Tak to jest, jak się awczy. Ej, mam liścia.
Już druga. 15:30. 15:30 zaraz. Ja teraz nagrywam.
Ej, nie bij mnie.
Dobra. To ja wezmę to i zamienię to na liście. Ty z tego zrób łóżka, okej?
Okej.
To masz tą wełnę i zrób nam łóżka. Bo jest zadanie takie, zrób łóżko. Mam nadzieję, że...
Jedno.
No mniej więcej jedno.
Jedno. Okej.
Dobra, jak myślisz, lawa to podpali?
No.
Tylko trzeba trochę będzie chyba poczekać, jak ty myślisz.
Nie wiem. Ej, to ja się położę, a ty będziesz miała jakieś erotyczne myśli.
Jest dzień.
Szpan w łóżku ustawiony.
Ej, chyba tu jest jeden taki głupi plugin, że lawa się nie roz... Ej, dobra, to ja zrobię krótkie cięcie i zaraz do was wracam, ponieważ na moim serwerze jest bardzo głupi plugin. To co, robimy cięcie?
No.
Dobra, więc jak tak, no chyba usunąłem ten plugin, że to będzie się rozprzestrzeniało. W sumie go nie było od samego początku, ale nie wiem czemu, ale mam mały problem z tym równym. Zostawiłem tylko plugin na zapisywanie się świata, ale mniejsza z tym. Czemu to się nie chce podpalić?
Ej, aha, okej. Czanki mi się nie załadowały.
A ta jest lawa podpala, czy nie? Chyba podpala jeszcze.
O troll, co ja za mody wygrałem.
No ale nie na... <laughs> On wgrał My Little Pony i... Ale mniejsza z tym. No nie... No...
Wyglądasz jak kucyk.
No, nie wiem czemu, ale to nie chce się nam podpalić, jak naumyślnie.
Czekaj.
Ja mam dość.
Uciekaj. Ej, PvP jest wyłączony.
No, dobrze mówisz.
Czemu?
No, żeby jak nagrywamy, nikt. Tak jak w ostatnie odcinki były zniszczone przez co?
Przez pana tak zwanego Mafia Zak.
No, który nie umiał, jak to.
Ej, pomóż.
Kurde, kilofa nie mam. Dobra, wezmę. A, już sobie poradziłeś. A pomyśl, a w taki o sposób. Tak jak już oglądałem kilka kanałów, no to oglądałem to.
A ty już nagrywasz?
Nagrywam, no.
Aha.
Zejdź, zejdź, zejdź. Oglądałem kilka kanałów, jak przechodzą tą mapę, więc no niestety, ale tak jako...
Ej.
I tak jakoś nikt nie do... Nigdzie nie znalazł. Nie wiem, jak to po prostu zapalić. Tylko ta lawa chyba się rozprzestrzenia ogień, czy nie?
Nie wiem. Hop.
Szkoda, że PvP jest wyłączone.
Ej, a gdybym ja teraz tak zatkał tą lawę?
A, rozprzestrzenia, tylko musimy poczekać. To ja wezmę to, zakryję i poczekam trochę.
Ej, wiaderko ktoś mi zabrał.
Albo może zrobimy krótkie cięcie, aż to się zapali.
Okej.
Siema, tu dobra, no to jak widzimy, to zaczęło się w końcu nam ładnie, ślicznie jarać. Ja już myślałam, że zaraz mnie coś trafi. To skoro już mam ogień...
Ej, i w poprzednim nagraniu, jak ja patrzałem, to w tamtej skrzyni nie było tych rzeczy, co ty tam miałeś, był jeszcze łuk. Co ja go wziąłem.
No to był. Kurde, znowu zgasło, to ja zrobię znowu te krótkie cięcie. Dobra, widzimy się już z wami po krótkim cięciu. No właśnie, jak widzimy, nam tu się trochę podjarał świat. Ale z tego co widzimy, portal nasz się podpalił. My to jeszcze raz, żebyście nie musieli czekać, robiliśmy, więc wchodzimy chyba do piekła, co nie?
Okej.
O, to co było w skrzynce, to zrobimy farmę tych. O, tu może będzie farma grzybków. Co ty na to?
Okej. Ale to dziwnie wygląda. Bo ja mam animation player.
Dobra, to...
Łap, łap, łap.
No, dzięki. No do...
Ej, chodź, chodź jeszcze na chwilę. Chciałem zatkać portal.
No weź, już się nie baw, bo to... Widzowie będą się nudzili.
Okej. To ja sobie wejdę, a ty tam masz zostać.
Dobra, z tego co już jesteśmy, to tam nie było dużo. Czyli tak, łóżko stworzyłeś?
Ale co?
Łóżko.
Łóżko tak.
To postaw.
Ale ja mam postawione, patrz.
<clears throat> Dobra. Z tego co widzicie, łóżko mamy stworzone. Czyli nam jeszcze...
Już farmę grzybów zrobiliśmy, co nie?
Ej, znalazłem skrzynkę jeszcze jedną w piekle.
Poczekaj, ja pokażę widzom, co było. Bo ja chcę, żeby widzieli, żeby nie było tak. No.
Okej. To chodź.
Coś tego, coś tego i coś tego.
Ej, zabrałeś mi to.
I te ostkop, o teo, wiesz, o ten piasek dusz skop.
No wiem, ale go się łopatą kopię.
To ja na razie grzybki zbiorę, weź łopatą, to skopa później tu.
Nie mam łopaty.
To ja przyniosę ci. Czy nam jeszcze dużo tam nie zostało? Czekaj, a my też nie mamy łopaty, wiesz o tym?
Aha. To stwórz tam szybko jakąś drewnianą.
Musi... Nie, drewnianą to do przesady.
Okej, to ja jeszcze ręką rozwalę.
Nie, ręką nie można. Już mam łopatę, dobra, idę już do ciebie. Tak na szybko łopatę. <laughs> Zuru. Mieliśmy mały problem z piekłem, tak jak... No weź!
Tak?
No weź już. Mieliśmy mały problem z piekłem, tak jak ta... Tak jak było w tym, tak jak Madzia i ten mieli, jak oni się nazywał.
Kusim.
No i jak my to naprawiliśmy, wystarczyło tylko u nas na serwie usunąć plik Word, Nether i włączyć serwer. <clears throat> Weź to postaw, ok?
A co?
Ten netherrack tutaj, bo tu ma być farma grzybów.
Okej.
Albo tu może farmę zrobimy.
Ale... To patrz jak... Zaczekaj.
Ej, tu będzie połowa farma grzybów, połowa farma tego brodawki, ok?
Okej. Ale dobrodawek musi być ciemno.
Nie.
Musi.
Nie, daj. Daj mi piasek. Daj mi piasek dusz.
Zaraz.
Ej, tu to, albo tu niżej będzie jak to to, a wyżej będzie jak to, dobra, ja zniszczę skrzynkę.
Nie, nie niszcz.
No dobra, postaw. I tu będzie farma grzybków. Gdzieś tak dwie kratki wyżej. Czy ty tak chcesz?
Tak. Tak ma być.
To tak u nas ta farma będzie wyglądała.
Bo ja jestem już doświadczonym kłusownikiem.
Dobra, postawię.
Okej. O, patrz, akurat starczyło. O.
No i tutaj na dole postawię jak to grzybki. Czy jakby co, zdobyliśmy już farmę w tym odcinku, farmę. O, dzięki za mięsko. <laughs> Zrobiliśmy zupy.
Czemu śmierodzisz?
Też wykonujemy już tylko polecenia, więc...
A jakie zostały, przeczytasz? Zaczekaj, siostra dzwoni.
Stolik do alchemii zrobiliśmy. No i farmę Netherwart. Zbudowaliśmy portal do Netheru.
Pytała się, czy mam kondomy.
A, spoko. Farmy. Dobra, jeszcze trochę nam zostało. Więc to było, to widzicie widzowie, już wypełniliśmy. Jeszcze pójdziemy, zrobimy domek, żeby nie było, co nie?
No. A gdzie?
Ja wezmę tylko, wiem, ja zaraz ci pokażę gdzie, tylko...
Okej, to ja idę zrobić domek.
Nie, dobra, ja pójdę, zaraz ci pokażę gdzie ja.
Ja wiem gdzie.
No i zrobimy tak samo jak Madzia.
Nie.
Tak.
Nie.
Będzie tak samo, z desek zdobimy i drzwi postawimy. Obudujemy go deskami i drzwi postawimy.
Aha, tutaj jakieś schody są. Aha.
A nie, to chyba nie tam.
Tu, tu, tu.
To prowadzi nas do farmy zwierząt, więc...
No.
A to nie tu, bo tu jest farma zwierząt.
No. To ja po jajka pójdę, będziemy mieli co na obiad.
Tak. Rzucanie się jajkami, dobry obiad.
Mogę iść opierdzielić owce, czy nie?
Ale nie zabijaj.
No nie.
Możesz, ale żeby ona żyła.
Okej.
No, nożyczki są w skrzyni, ja zaraz zrobię tutaj nam... Oczywiście, a nie, myślałam, że nie wziąłem kilofa. My musimy tu drzwi wstawić. My w tym odcinku wypełnimy tylko kilka zadań.
O!
Ej, gdzie ma... Aha, tu.
Ej, tam chyba wszystko, tam będzie jak to. Farma grzybów będzie jak to już mamy wybudowaną farmę grzybów, wiesz?
No.
To tam nie będzie farmy grzybów. Czy jak...
Oliwia, idź, ja nagrywam. Idź, ja nagrywam.
Raz, dwa, cza, cza, cza.
Ja tutaj wybuduję taki mały, słodziutki domek. Z różnego, z połowa kobla, połowa desek. No i się skończył mi nawet kobel. Więc my już domek dokończymy w następnym odcinku. Pokażemy wam, jak jest fajny i farmę grzybów przeniesiemy tu, co nie? A tam zrobimy farmę całe nether tych brodawek.
Okej.
<clears throat> To my się z wami żegnamy. Cześć, trzymajcie się i do kolejnego odcinka. A ty pożegnasz się?
Nie.
No, musisz powiedzieć cześć.
Pa, pa.
No, to jeszcze się chcesz z nami pożegnać z widzami jeszcze raz, no.
Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, ten, nie wiem. I cześć, pa.